Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym otworzę paczkę z Allegro. Potem dogram Wam odcinek, gdzie otworzę paczkę z Temu. No i będzie to taki haul zakupowy, można powiedzieć. Jeszcze czekam na jedną paczkę z Allegro i to będzie foliak taki ogrodowy. Tym razem kupiłam w kolorze zielonym. No ale tego już Wam nie będę pokazywać, bo wiadomo, że on będzie zapakowany w pudełku i trzeba będzie po prostu go złożyć. I będziemy mieli taki drugi foliak, bo tamten, co miałam poprzednio, to już po prostu się zniszczył. No i ta folia taka była już porwana, więc się nie opłacało kupować tylko folię, tylko od razu kupiłam wszystko na nowo. A dzisiaj otworzymy sobie paczkę. Odebrałam ją niedawno z paczkomatu i od razu z Wami otworzymy, bo zamówiłam tutaj też coś do ogrodu i kilka rzeczy takich, żeby po prostu nie płacić za dostawę. Ja już mówiłam na kanale Zdrapkowy Kosmos, że na tym kanale wszystkie filmy, gdzie jest mój wizerunek, wizerunek dziecka, to filmy wszystkie są jakby tylko dla osób tych, co wspierają mój kanał. A żeby wspierać, no to wiadomo, trzeba wpłacić i wtedy można oglądać te wszystkie filmy. Nie chcę ich kasować, nie chcę ich blokować, a chcę mieć pamiątkę. No a kto będzie chciał obejrzeć, to sobie po prostu obejrzę i tyle. A będą się pojawiać filmiki, takie po prostu haule zakupowe, ale nie będę po prostu się pokazywać i nie będę pokazywać dziecka. No taką decyzję podjęłam. Tak, za zakupy zapłaciłam 52 zł. Tutaj od razu mamy paragon. Z różnych powodów, też osobistych i takich różnych innych. W każdym razie tak. Mamy tutaj tak, może na początek <laughs> wzięłam rękawiczki, bo po prostu wiecie co, trzeba było tam jeszcze coś dobrać, żeby po prostu było ta darmowa przesyłka, bo wykupiłam sobie ten taki całoroczny, że jak zakupię za jakąś tam kwotę, to wtedy mam darmowe. I te rękawiczki kosztowały bodajże, wiecie co, jakieś złoty 59, widzicie, złoty 59, a rękawiczki zawsze się przydadzą. Teraz tak, kochani, to są taki worek na ziemniaki. Ciekawa jestem, jak on wygląda. Ja tych worków kupiłam 3 sztuki. Tak mi się wydaje. Nie. 3 czy ile? 3 sztuki po 9, tak jest. 3 sztuki po 9,99 i zapłaciłam za te worki 29 coś. I to była najtańsza oferta, bo tak były po 16, 14 i takie różne rzeczy. No i tak to wygląda. Nie wiem, jak mi się uda jeszcze jakoś tak nagrać. Taki worek, tu się wsypuje ziemię, a tu ma okienko.
O, takie okienko i tutaj wyciąga się potem ziemniaki. Także tak to wygląda. I powinno być tych worków jeszcze dwa. I tak jest właśnie. Dobra. Zakupiłam jeszcze takie do wyciskania, że tak powiem, czosnku. I kupiłam sobie jeszcze coś takiego, zaraz Wam pokażę. Taki druszlak plastikowy. O, bo ja takiego jeszcze nie mam. Taki nawet, słuchajcie, jak gdzieś na wyjazd czy coś. Potrzebny jest druszlaczek, bo makarony często jemy. I o, takie coś kupiłam. No i myślę, że to będzie fajne. Także tak to wygląda, kochani. Ops, coś mi spadło. No i to za to wszystko zapłaciłam, słuchajcie, 50 coś tam złotych. Jestem ogólnie chyba zadowolona. Zobaczymy jeszcze z tego czosnku, czy będę zadowolona. I no i tak to, o, takie jakieś coś. Zobaczymy tak, żeby ten czosnek tak, wiecie, wyciskać. Także dwa takie produkty, rękawiczki i te worki, worki z ziemniakami. Jestem bardzo ciekawa. Tam nie chodzi tylko o ziemniaki, można sadzić też i marchewkę, różne rzeczy. No jestem bardzo ciekawa. Ostatnio mąż mi kupił 10 worków ziemi chyba po 10 kilo, czy coś takiego, nie wiem, po 10 litrów, ja nie wiem, jak to tam się nazywa, ale w każdym razie 10 worków i będę po prostu testować. Także kochani, dogram tam Wam jeszcze filmik z zakupów z Temu, bo wiem, że przesyłka już dotarła i na pewno dzisiaj odbiorę mąż mi tą przesyłkę z paczkomatu i postaram się jutro Wam dograć. Na razie. No i kochani, tak jak obiecałam, doklejam kolejny filmik z haulu sklepu Temu. Tutaj już rozpakowałam, żeby sprawdzić, czy wszystko jest. I może zaczniemy z pierwszego. Pierwszy to tak, zainspirowałam się kwiatami, które, to znaczy to nie te same, ale też takie kwiaty kupiła Sylwia. I ja pomyślałam, że też sobie kupię. Pierwszy raz kupuję takie sztuczne kwiaty, bo chciałam zobaczyć, jaki to jest efekt. I zaraz zobaczymy. Czekajcie, bo tak szeleści. Gdzie to jest? Tu. Zaraz to rozpakujemy. Tak to wygląda, słuchajcie. Tutaj mam... Czekajcie, coś oni tutaj skombinowali, bo to tak... Nie wiem, ja to chciałam ileś. Nie wiem, jak to wyglądało, ale tutaj jakby jedna gałązka, na jednej gałązce jest, o, ale nie wiem, jak to jest jedna gałązka, bo ja dostałam taką jedną gałązkę i ile tutaj kwiatek, czekajcie, może ja tak, wiecie, podwyższę, żebyście lepiej widzieli i to będzie tak raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Muszę sprawdzić, bo nie wiem, czy ja kupowałam jakoś tak, żeby było 18, ale powiem wam tak, to są takie piwonie, wygląda jakby róża, ale to są piwonie, takie malutkie, Na zdjęciach mi się wydaje, że wyglądało bardziej takie prawdziwe, a tutaj tak bardziej takie sztuczne, te kwiatki, tutaj liście są takie oblazłe. No nie wiem, tak mi się wydawało. Tutaj coś jakby złamane, jakby czegoś brakowało. Takie powiem Wam, że tak średnio, ale myślę, że jak wstawię do jakiejś doniczki, to będzie ładnie. No i nawet powiem Wam, że tutaj też tak wygląda, na zdjęciach tutaj patrzę, też ładnie, ale zobaczymy. W każdym razie takie kupiłam, wstawię do takiego wazonu, może do tego wazonu, gdzie mam te światełka zrobione z szkiełek, zobaczymy i będzie sobie stało. Kolejna rzecz, którą zamówiłam, to są te gąbki takie, wiecie, te białe, mega takie, które do białego się nadają. Wyciągnę to resztę, żeby nie szeleścić. Kolejna rzecz to są takie, to jest taki rysik, czy jak to nazwać, do pisania. To bardziej pod myślą od Adasia kupiłam, że on jakby nie myśli, pisze i on się, że tak powiem, nie wykańcza. <laughs> Zobaczymy. Tak to wygląda. O, tutaj mamy paragon i sobie piszemy. No zobaczymy, jak to będzie się spisywało. W każdym razie to takie coś kupiłam. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to są takie do spodni, że na przykład jak są za małe, to sobie tak ich przedłużyć. I to zobaczymy, czy to będzie dla mnie, czy to będzie dla Adasia. No w każdym razie czasem takie coś jest potrzebne, żeby albo skrócić, albo przedłużyć. O, takie coś. W każdym razie jest tutaj takie dwa. A główne co, to chciałam zamówić po prostu takie te tasiemki, ponieważ nie nagrywałam tego odcinku, tego zakupu, ale na Shellu zakupiłam sobie taki oto sprzęt, gdzie trzeba tutaj mieć takie rolki. Tutaj dały mi jedną rolkę, ale papierową, a ja chciałam takie, żeby naklejać zdjęcia. I zobaczymy, czy to będzie pasowało. No powinno pasować. I to będą na zdjęcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć sztuk. Nie pamiętam, ile zapłaciłam. Postaram się Wam cenę wstawić tutaj jak ten. Ja już robiłam tutaj zdjęcia, tylko że no to się nie klei. Zainstalowałam sobie program do telefonu i sobie po prostu drukuję. Tutaj wychodzi takie malutkie. Wymyślałam sobie, że jak będziemy jeździć w górę, zdobywać te szczyty, to sobie po prostu na bieżąco będę robić. Tylko nie wiem, czy takie czarno-białe będą pasować, bo to są czarno-białe. Nie ma tutaj kolorowych. No ale myślę, że to ważne jest, żeby było widać szczyt, napis szczytu nas, każdego z osobna zrobię tak i po prostu, no i pieczątka musi być na tej książeczce, więc jak już pojedziemy, pierwszy będzie szczyt nasz, prawdopodobnie to będą w te Święta Katarzyna, W Świętokrzyskie Góry. No i przetestuję ten sprzęt, zobaczymy, jak to będzie działać. Takie zakupy, słuchajcie, poczyniłam. Myślę, że fajne. <laughs> Zobaczymy, czy będę zadowolona. I tyle. Dobra, kochani. Pozdrawiam Was, buziaczki. Czekajcie na wyniki losowań. Na pewno się pojawią. Dopiero zaczynam, że tak powiem, się odnajdować w sytuacji, która jest i jak tylko znajdę chwilę taką wolniejszą, to nagram Wam losowanie, gdzie do losowania są nagrody, pamiątki z Włoch, tam gdzie mąż biegał w zeszłym roku i w końcu kogoś tam wylosuję. Jeszcze są perfumy do wygrania i także tak będzie. Nie czekam na tych 3000 subskrypcji, bo to nie o to chodzi, będzie za długo po prostu, a obiecałam, że będzie rozdania, więc po prostu zakończę. Osoby, które się tam wpisały, które dopisały kapsel, to też dostaną ten kapsel. Jak kogoś wylosuję bez kapsla, no to wtedy jeszcze kogoś wylosuję na kapsel, no i jeszcze coś tam dołożę do tego kapsla. Także tak to wygląda. Ja Wam bardzo dziękuję jeszcze raz. Myślę, że te kwiatuszki, tak patrzę na nich, to nie są złe. Po prostu to światło takie, wiecie, deszcz pada na dworze, jest brzydko, to tak wyglądają, ale zobaczymy zaraz. Dobra, to na razie.